Cześć kochani, ja jestem Stusiek i na początek sobie uzbroję powerbanka. Żeby wykorzystać stare ogniwa 18650. Ostatnio je ładowałem, te, które są sprawne. Zobaczymy, co z tego będzie. Okej. O, latareczka działa. Dobrze, przewodzi. Ładuję. Bardzo ładnie. Ale coś i tak jest słabym, słabym prądem ładuje. Dobra, bez znaczenia, i tak po prostu muszę troszeczkę podładować. Tak więc to była obudowa chińska do powerbanka. Ok. Głośniki, kolumny Quadral. W ostatnim odcinku mówiłem, że moje kolumny są już przerobione. W jednej jest wymienione są kondensatory na kondensatory audio, ale jedna kolumna gra ciszej. I mówiłem też, pokazywałem też w tym odcinku, jak sprawdzić głośnik multimetrem. I też powiedziałem, że moje wydają się grać ciszej i że mogą być uszkodzone. Zaraz to sobie posprawdzam. Właściwie to już przejdę do tego sprawdzania. Dobra. To multimetr lecimy na brzęczek i teraz sprawdzamy. No wygląda się, słychać, że jest sprawny. No okej. To sobie sprawdzimy teraz wysoki ton. No też wygląda na sprawny. Czyżby zwrotnica? Bo w ogóle średni jakoś nie grał. A mam cię. Jednak cię nie mam. Czyli głośnik sprawny.
To jest który? To jest dolny. I teraz chwila prawdy, bo to właśnie w tym głośniku może się okazać, że jest niesprawny. Tak do końca. No ale też wszystko wygląda na sprawne. Czyli jednak tam musi być coś nie tak ze zwrotnicą, że on gra ciszej. Że ta kolumna gra ciszej. Dobrze. Ja jeszcze sobie to sprawdzę w inny sposób. Mam podłączony telefon do wzmacniacza i po prostu włączę przez nie muzykę. Tak po cichu, żeby ich nie zjarać przypadkiem. Ale bezpłciowo. No ciekawe. No dobrze, te sobie grają. Średni ton. Kurde, no ładnie gra. Dobra, jeszcze ten syczek. No ale dobrze. <clears throat> To może inaczej. Porównam sobie właśnie z tych ostatnio zdemontowanych. To jest 3,5, to jest 7, to jest 3,5. To porównam sobie, jak grają te obydwa. Czy jest jakaś różnica? Nie jest przestawione nic w ustawieniach. No i no jest jakaś nieznaczna różnica.
Ciekawe. Ale nie aż taka, żeby to nie miało grać jakoś poprawnie. Darmowa muza na YouTube'a. No jest jakaś różnica, ale tak jak mówiłem, no nie jest to jakaś... Aczkolwiek ten gra głośniej.
Curious, maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. Maybe you should take it slow.
<clears throat> Dobrze, to jest tak nieznaczne, że chyba jednak to zostawię. Wezmę, sprawdzę jeszcze ten 7-ohmowy. Tu jest 7 ohm i tu jest 7 ohm. No powiedzmy, że nie jest to jakaś wielka różnica. No, troszkę jest. Nie wiem, czym to jest tak na dobrą sprawę spowodowane. Jeszcze porównam sobie średnie tony, bo zazwyczaj w tych głośnikach właśnie średnie tony coś tam... A, to jest syczek. Średnie tony jakoś tam, że ciszej grają. Widać jak gra, bo jakiś paproch tam był.
We're just listening, we're existing.
Kurde. Też można powiedzieć, że to jest to samo. Czyli głośniki, wszystko mi mówi, że są sprawne. Więc to będzie zwrotnica. Aczkolwiek, no, zobaczymy, jak to właśnie wszystko zagra. Jakbym to teraz podłączył przez zwrotnicę. Będę musiał porównać. Ojejku, zaraz się przewrócę. Więc dobra, zaraz wrócę, wezmę sobie tamte przewody z kolumn. Dobrze, mam już przewody z tamtej kolumny rozebranej. No i teraz przydałoby się to podlutować. Mam też otwarte zdjęcie z tym, jak to było wcześniej. I będzie mi łatwiej to wszystko złożyć do kupy. Czerwony idzie tutaj. Zasilanie. To mamy z powrotem. Dobrze. Czarny jest tutaj. Ok. I został nam teraz który? Brązowy. Ok. Gdzie mamy jakiś... Tu mamy. No. Podłączę to sobie. Nigdzie tam kurde nie styka, bo teraz jest... Dobra, pauza. Żeby nam nigdzie nie poszedł prąd na jakieś zwarcie czy coś. Okej. Hał miał jak to było. Po samych przewodach będzie też można troszkę poznać, bo tylko małe, te najmniejsze gniazdka będą tutaj pasować. O. I też od razu sobie coś sprawdzę. Chyba będę to musiał lutować, bo tu już jest za dużo tej cyny. Dobrze, polutowane. I od razu coś sobie sprawdzę.
Gdzie jest ta muzyka? No i gra. Dołożę drugi, bo jak wyjmowałem u siebie, tak, to tam musi być coś ze zwrotnicą. I dlatego ta kolumna gra ciszej. Ale co ze zwrotnicą? W którym momencie? Trzeba będzie ją przynieść na dół i zobaczyć, co tam mogło się stać. Bo tutaj gra wszystko. A w tym układzie, jak było tak już podłączone w domu, to już nie grał średniotonowy. Więc coś jest nie tak z elementami tej zwrotnicy, które odpowiadają za średnie tony. Tutaj mamy ten i ten. Ale to sobie zrobię, też je sobie podłączę. Podłączę sobie te właśnie z góry. Brązowy. Gdzie szedł przewód brązowy? A, brązowy szedł do głośnika, który jest 3,5 ohma.
We lose our sight when we put our trust in things of this material world.
No i gra.
Fade away. Keep coming back, keep coming back, keep coming back, keep coming
A ten idzie do 7-ohmowego.
keep coming back, keep coming back, keep coming back, keep coming back. Of things we know.
Cholera, no. Ten średniak skacze. Dobra, jest błąd. Jest błąd. Dokładniejsze zdjęcia. O, może dlatego tak skacze.
No i gra. A w domu nie grał. To zdecydowanie jest zwrotnica. Trzeba będzie ustalić, co z nią jest nie tak. Czyli tą sobie teraz wezmę na górę i ją sobie zamontuję. No tutaj pomyłeczka wyszła.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light.
Aż bym to przyniósł i sprawdził.
With a
Chyba pójdę na górę, odlutuję i przyjdę, nagram to.
Take me out
Dobra, tak zrobię. To do zobaczenia za chwilę kilka.
I'm safe and sound.
Ok, jestem z powrotem. I teraz uwaga. I proszę się, że tak powiem, <laughs> powstrzymać od komentarzy, bo wiem, że to jeszcze nie jest tak jak trzeba, ale przyszły nowe kondensatory. Chciałem je szybko podłączyć, chciałem je szybko przelutować, więc żeby zwrotnica wyglądała tak jak trzeba, no to trzeba będzie ją przerobić i dlatego to na razie wygląda tak. I coś tutaj, pomimo tego, że jest wszystko dobrze przylutowane, no ten niestety mi się nie zmieścił, ten kondensator to jest ten kondensator, tak? Dobrze? Dobrze mówię? Nie. Ten kondensator to jest ten kondensator. Tak więc jak zamówicie sobie jakieś kondensatory audio właśnie, to musicie się liczyć z tym, że zwrotnicę troszeczkę trzeba będzie powiększyć. Tak jak z tej strony powiedzmy, że byłoby to ok, ale niestety tutaj te nóżki z tej strony, no nie za bardzo mi się to wszystko tak udało. Chciałem na szybko, jest na szybko, ale dobra, jest jak jest. I chciałbym właśnie teraz sobie podłączyć te głośniki tutaj pod tą moją, sprawdzić właśnie co jest nie tak w tej zwrotnicy. Tak więc polutuję i zaraz wracam. Ok, mam przelutowaną tą zwrotnicę. Ten przelutowałem na drugą stronę ten kondensator. Naprawdę, ja wiem, że kogoś może to ukuć w oko, ale proszę się nie gniewać. Po prostu tak jak powiedziałem, to było na szybko. Ok. Tak jak powiedziałem, no tutaj w którymś momencie to mi troszeczkę tak dziwnie się zachowała ta zwrotnica.
Zobaczymy, jak to będzie teraz. No mówię, to tak wygląda, bo jednak trzeba to powiększyć, tą zwrotnicę, żeby tutaj te cewki na siebie mniej oddziaływały. I tyle. Zobaczmy, co to jest teraz. A, nie gra, bo muszę włączyć wzmacniacz. Podobno tak działa lepiej. Dobra, to trzeba sprawdzić. Ok, te są rozłączone. No i ciekawe, bo nie gra. A podłączony jest dobrze. Za średnie tony odpowiada ten. No i tutaj jest ciekawostka. Szkoda. No dalej muzyczka. To może rozlutuję tą zwrotnicę i zobaczymy, co z tego będzie. Dobrze. Na pewno się spotkamy za chwil kilka. No dobrze, rozszyfrowałem na pewno jedną rzecz, że średni ton nie gra przez te oporniki, czyli tutaj te oporniki, te rezystory muszą być uwalone, że tak powiem. A chciałem przeoszczędzić, bo miałem zamawiać też już, żeby wszystko było wymienione, ale nie zamówiłem tego, bo było w innym sklepie, a chciałem zobaczyć, jak to będzie z tymi kondensatorami. Naprawdę z kondensatorami gra zupełnie inaczej niż z tymi starymi kondensatorami elektrolitycznymi.
Więc tylko to zamówiłem, a tego już sobie nie zamówiłem. A właśnie w tej zwrotnicy jest to uwalone. I teraz właśnie się zastanawiam, chyba zostawię to na razie tak jak jest. Zamówię sobie, żeby już tego nie przelutowywać stąd tu albo coś. Tylko po prostu na razie kolumna sobie będzie rozbebeszona. Zobaczymy. No i tak jak powiedziałem. No i gra. Overload. Co to jest overload dla wzmacniacza? Czyżby gdzieś się zrobiło zwarcie? Nie, nie widać, żeby gdzieś się zrobiło zwarcie. Ach, ten wzmacniacz. Tak czy inaczej, gra. Ta zwrotnica uszkodzona przez te dwa oporniki, tak? No i to tyle. Tak więc teraz pauza. No co, no trzeba zamówić części i trzeba będzie to z powrotem poskładać do kupy. Może zaraz wezmę jeszcze kartkę i narysuję zwrotnicę sobie. Ale to już Wam pokażę może następnym razem. Tak czy inaczej, wszystko po wymianie kondensatorów, bez jeszcze przeróbek zwrotnicy na większą, będzie wyglądało sobie tak. No mnie to się nie podoba, że to tak wszystko jest jedno nad drugim. Co prawda to jedno nad drugim to na pewno nie ma nic, nie wpływa na jakość tutaj pomiędzy tymi znaczy to, że jest jedno nad drugim, to tak blisko upakowane, to pewnie nie ma wpływu, nie oddziałują te kondensatory jakoś na siebie. Bardziej chyba może chodzić też o to, żeby odsunąć cewki od tych kondensatorów. Aczkolwiek w oryginale jest tak, może i to też nie przeszkadza. Ale i tak czy inaczej lepiej by to wyglądało na czymś większym. No, więc to tyle na temat dzisiejszych głośników moich, tych już przerobionych i tych starych, które też coś będę z nimi tam robił.
Taki dziwny ten odcinek. W ogóle się nagrywa? Nagrywa się. No nic. Trzymajcie się. Zostawcie suba, jak chcecie wiedzieć i zobaczyć, co z tego wszystkiego wyjdzie. No bo na pewno jeszcze wejdę na górę z aparatem, żeby zrobić tam jakiś materiał, jak to wygląda z tymi przewodami. Tak jak mówię, no na górze mam wymienione na 2,5 kwadrat przewody i naprawdę sama wymiana przewodu zrobiła robotę. A tutaj ten głośnik uszkodzony, na szczęście nie głośnik, tylko właśnie te dwa elementy.